Na linii mamy Marcina Krasuckiego.
Marcin Krasucki.
<laughs> Halo, halo.
Halo.
Cześć,
<laughs>
Siema,
Siemano,
Marcin.
Marcin.
wariacie!
<laughs>
Siema.
Co tam, mordziu?
<laughs>
Ale czuję w twoim głosie, Marcin, szczęście.
Szczęście?
Tak, no, cieszysz się.
Bo gadam z moimi zadymiarzami, ja ich to jest taka paczka marzeń.
<laughs>
To jest złoty skład.
Marcin, powiedz mi, co u ciebie?
Xayoo, uśmiechnij się trochę. Marcin.
Dobrze, Marcin. Jak cię słyszę, to nic, tylko chcę się uśmiechać, ale chcę zachować powagę, bo słucham twojego pytania.
Mojego pytania?
No, dostałem informację od reżyserki, że mamy Marcina na linii.
Ja mam...
Dawaj pytanie, gościu.
Tej, ale przecież ja nie mam żadnego pytania, ty powiedzieli.
A to taki event specjalny.
Okej.
A to event specjalny jest.
Easter egg.
Aha.
Dobra, dobra.
Tak.
Jak będzie chłopak, jakie imię?
To...
Albo dziewczynka, jakie imię? Ja zadam ci w takim razie pytanie.
Dobra. Daja, jakie imię dla dziewczynki? <laughs>
No i to jest real streamer.
O.
Właśnie tak.
Dobrze.
Nie mam pojęcia.
Właśnie tak.
No, a to co tam siedzi ta loża, studio eksperckie.
Ciuciu.
O.
<laughs>
No właśnie studio eksperckie to raczej się nazywać nie będzie, z tego względu, że już Nitro też ma taką nazwę na te komentowanie wydarzeń, chociażby właśnie z Takefanem, o którym rozmawialiśmy, ale tutaj pojawiło się parę fajnych kombinacji na nazwę.
Mhm. Może widzowie na czacie coś wrzucą, tak?
Tak, oczywiście, możecie napisać na czacie waszą propozycję.
Tak, może oni coś pospamuje, się pluje. Pospamujcie.
Tak.
Pospamujcie tym jakąś nazwą może.
Tej, gruby.
Może to... No.
Pokaż, jakie masz skarpety dzisiaj do tego garniaka.
Króciutkie wariatki czarne, kurwa, lakosty.
Króciutkie, czarne...
Ty, ale jedną masz krótszą od drugiej.
No.
Nie, jedna jest mocniej
Wiedziałem, kurwa.
Zaciągnięta. U, tu
naciągnięta, ta.
Nie mógł
piętka wychodzi na kostce.
O
znaleźć, nie mógł
Spokojnie,
kurwa, ale
znaleźć.
operator nie widział.
lipa.
Patrzcie, jak ja mam.
X.
Ja mam potąd skarpety, kurwa.
<laughs>
Kolażówki, patrzcie.
O, też mam długie.
No.
Kolażówka.
No, kolażówki.
Dobrze jest.
Wystawiamy na aukcję skarpety Parisa. Dla fetyszystów.
Proste.
Reżyserka mówi mi przez ucho, że też mają króciutkie skarpety, Rafon. A powiedz mi, Marcin, słyszałem o pewnym newsie.
No, jakim?
No tym, o którym pisaliśmy ostatnio.
No.
Czy jesteś w stanie nam...
No news jest taki... <laughs> News jest taki, że 5 minut temu wstawiłem vloga na kanał
Ale duży jestem, nie? W tej kamerce. Chyba największy. Nie?
Taki kadr.
Chude Byki. <laughs>
Dobry kadrzyk.
Okej.
Dobrze mi wyszło.
I czy jesteś w stanie nam coś więcej powiedzieć na temat tego, co z Wojtkiem ogarnęliście?
Ogarnęliśmy
Jak bramkarz wyglądał, nie? Tam, zobacz.
taki, mamy tutaj kontakt z taką osobą, która w porozumieniu z YouTube'em na Europę Jest taka opcja, żebym sobie wrócił, ale na próbę jestem pod obserwacją.
Kurwa, to jest w ogóle chore, że my o tym gadamy.
Można powiedzieć, kurwa, ale...
<laughs> Że on nie może się na YouTubie pokazywać.
Tak, ale no właśnie już może.
Już mogę, właśnie o to chodzi, że już mogę.
Można, czy
No nie, nie, ale nie powinno w ogóle tak być, że nie możesz.
No,
tylko w teorii, nie? Bo...
No mogą robić co chcą, no.
nie ma co się kłócić.
Ale bardzo się też cieszę, Marcin, że do tego jakby brak możliwości tworzenia treści na YouTubie, no może w przypadku was, chłopaki, wy tego jakoś tam...
Zawsze zostaje D-Life.
No.
<laughs> Ale ogólnie jakby
<laughs> Ale old schoolem zapachniało, no.
cieszę się, Marcin, że możesz się gdzieś tam rozwijać. No i kibicuję ci z całego serca, żeby wszystko było dobrze, nie?
Yeah.
Dobra, dzięki.
Można powiedzieć, że masz takiego YouTube'owego kuratora.
No, mam.
Coś takiego.
Pod obserwacją jestem. Co to w ogóle znaczy, nie?
No.
Jak w izolatce.
<laughs> No, ale mam nadzieję, że okres próbny minie szybko i otrzymasz pełną swobodę tworzenia treści na YouTubie. Trzymaj się, Marcin.
Trzymaj się, Marcin, hej.
No, nara, siema.
Trzymaj się, wszystkiego dobrego.